Witam serdecznie wszystkich zainteresowanych badaniem kosmicznych zależności między tym, co dzieje się na niebie, a tym, co dzieje się tu u nas na Ziemi. Spokojnie, to tylko astrologia. Dziś przyszedł czas, aby powiedzieć sobie kilka słów na temat nowiu w Koziorożcu. To będzie pierwsze zdarzenie lunarne w nowym roku i będzie miało ono miejsce 2 stycznia o godzinie 19:33 dla Warszawy. Nów to jest inaczej koniunkcja Słońca z Księżycem i wydarzy się ona w 12 stopniu i 20 minucie Koziorożca w Dwadasamsie Byka. Koziorożec jest ziemski, byk też jest ziemski. Prawda jest taka, że większość planet zgromadziła się w tych dwóch znakach, bo w ziemskim Koziorożcu mamy Słońce, Księżyc, Wenus i Plutona i w ziemskim Byku mamy Urana i Medium Coeli. Jeśli chodzi o inne żywioły, to mamy względną równowagę, aczkolwiek musimy wziąć pod uwagę również obsadzenie planet na osiach. Na Medium Coeli mamy powietrznego Urana i na descendencie mamy ognistego Jowisza, czyli powietrze i ogień zostają w jakiś sposób dowartościowane. Najgorzej jest z wodą, ponieważ w wodzie mamy tylko dwie planety, Jowisza i Neptuna. Więc to będzie mało emocjonalny czas, ale też nie taka jest natura Ziemi. Mamy tutaj mocny fundament w tym, co materialne, w tym, co mierzalne, w tym, co racjonalne. Bo taka jest Ziemia. Ziemia chce konkretu. A jeśli ten konkret wyposażymy jeszcze w siłę ognia, która jest związana z akcją, z tworzeniem, z byciem ukierunkowanym na to, co ma nadejść, no to wtedy mamy wolę tworzenia czegoś nowego, ale w sposób racjonalny. Tak, aby mogło się to sprawdzić, aby mogło się to ziścić. I prawdę powiedziawszy, być może nie jest to zbyt oryginalne, ale wydaje mi się, że jest to adekwatne. Nów w Koziorożcu ma zachęcić nas do postanowienia tego, co chcemy stworzyć w nadchodzącym roku. Dlaczego? Słońce i Księżyc znajdują się nie tylko w Koziorożcu, który wiemy, że jest strategiem. On planuje, on wymyśla i realizuje. On nie poprzestaje jedynie na słowach. Dla Koziorożca ważne jest to, aby realizować raz zapisane prawo. Więc jeśli już do czegoś się zobowiązujemy, to mamy to zrealizować. Ale poza tym, że mamy ten silny fundament Ziemi nastawiony na materię, to jeszcze koniunkcja świateł wydarza się w piątym sektorze kosmogramu, który jest z natury lwi, i wierzchołek tego sektora znajduje się w Strzelcu, który jest również ognisty. Piąty sektor odpowiada za wyrażanie tego, co w nas wyjątkowe. Piąty sektor jest sektorem performera na scenie, który pokazuje, jak ma być. On stwarza pewną rzeczywistość swoimi akcjami. Korzysta z siebie jako pewnego materiału, budulca nowej rzeczywistości. Ciekawe jest również to, że ascendent znajduje się w lwie, który jest przypisany do piątego sektora i do Słońca. Więc mamy bardzo mocną energię jednostki, która chce coś wyrazić, chce coś przedstawić światu. Gdybym miał powiedzieć, co jest właściwe dla koziorożca i dla lwa, to jest to panowanie, dążenie do władzy przez silną jednostkę, przez centrum, które zarządza całością. Bo dobrze wiemy, że w archetypie lwa mieści się król, który jest sercem swojego królestwa, a koziorożec to jest pewna struktura zarządzana przez logiczny, racjonalny system, który dąży do minimalizowania szkód, który dąży do tego, aby zarządzać swoimi zasobami w sposób efektywny. Więc mamy tutaj do czynienia z konstruowaniem jakiegoś układu, który moglibyśmy porównać do państwa. I ważne jest to, aby w tym państwie działo się dokładnie to, co centrum sobie zażyczy. Więc jeśli mamy coś sobie postanowić na nadchodzący rok, to najlepiej zróbmy to 2 stycznia, w okolicach 2 stycznia. Co jest jeszcze ważnego w przypadku tego nowiu? To to, że Mars, czyli władca ascendentu, znajduje się w Strzelcu, który daje rozmachu, który sprawia, że chce nam się więcej, sprawia, że jesteśmy w stanie pójść dalej niż zazwyczaj. Towarzyszy nam jakaś wiara, jakiś optymizm związany z tym, co ma nadejść. Jesteśmy gotowi zainwestować więcej energii niż zazwyczaj, ponieważ towarzyszy nam jakaś wizja. I fajne jest to, że ta wizja przychodzić do nas będzie od innych ludzi. Jowisz, czyli planeta światopoglądu, filozofii, inspiracji, tego, co poszerza nasze horyzonty myślowe, znajduje się dokładnie na descendencie. Descendent to jest ten punkt kosmogramu, który mówi nam o tym, co przychodzi do nas ze świata. Między innymi ludzie, partnerzy, sojusznicy, ale również i przeciwnicy.
Jowisz, znajdując się na descendencie, wskazuje na dużą otwartość na interakcję, ciekawość świata i szansę na poznanie nowych ludzi, którzy mogą działać jak latarnia morska, bądź też pochodnia, która rozświetla mrok tego świata. A z racji tego, że Jowisz znajduje się na samym początku ryb, znaku, którym kiedyś w astrologii tradycyjnej władał, to inspiracja ta nie ma granic. Jesteśmy w stanie właściwie uwierzyć we wszystko, co wyda nam się kuszące, intrygujące, co rozbudzi naszą ciekawość. A będziemy bardzo ciekawi otaczającego nas świata i to będzie ciekawość eksperymentatora, która bierze się z Merkurego w Wodniku, na samym początku Wodnika. Merkury w Wodniku jest bardzo logicznym, szybkim, skutecznym. Może posługiwać się skrótami, ale to dlatego, że jest niesamowicie zaangażowany w odkrywanie przyszłości. To jest naukowiec, który zamyka się w swoim laboratorium, opracowuje procedurę, dzięki której uda mu się dojść do jakiejś prawdy. Prawdy, która pochodzi z przyszłości i która ma się stać zasadą dla teraźniejszości. Fajne jest to, że Merkury znajduje się tutaj w szóstym sektorze, którym naturalnie włada, ponieważ szósty sektor jest panniasty i jest to sektor pracy, którą wykonujemy na co dzień. Jest to sektor rutyn, tego, co pozwala nam znaleźć jakiś rytm. Zatem jeśli Merkury znajduje się w szóstym sektorze, czyli u siebie, a w dodatku jeszcze wierzchołek szóstego sektora znajduje się w Koziorożcu, za którego odpowiada Saturn, i Saturn znajduje się również w Wodniku w szóstym panniastym sektorze, więc dwaj władcy szóstego sektora są w Wodniku i w szóstym sektorze, co daje nam możliwość przemeblowywania naszej codzienności. Jest bardzo duża gotowość do tego, aby zmieniać, aby wprowadzić rewolucję, aby dać sobie szansę zaskoczyć się, jak wiele może się stać w krótkim czasie. Jeśli chodzi o skalę mikro, jeśli chodzi o skalę naszej codzienności. I to jest bardzo ważny element tego kosmogramu. Obecność dwóch władców szóstego sektora w szóstym sektorze. Jeszcze w Wodniku, którym, i to jest informacja dla zaawansowanych, wodnik jest panną dla panny, ponieważ jeśli policzymy 6 znaków od panny, to wyjdzie nam wodnik. Więc w naturalnym kosmogramie panny wodnik pełni funkcję szóstego sektora dla panny. Ok, wracamy do głównego nurtu wywodu o nowiu w Koziorożcu. Więc te dwie planety, Merkury i Saturn, są jak naukowcy na tropie przyszłości, którą starają się zrozumieć, którą starają się odszyfrować, tak aby lepiej żyło się już teraz. I dzięki temu mamy w sobie gotowość dokonania tych radykalnych zmian. Również ta radykalność zostaje podkreślona przez obecność Urana na medium Coeli. Jeśli Uran ląduje na medium Coeli, to możemy być pewni, że rezultat będzie zupełnie inny niż to, co było do tej pory. Bądźmy gotowi na niespodzianki, dajmy się zaskoczyć. I ważne jest to, aby dużo zainwestować w te zmiany, aby nie być minimalistami. One będą realizowane w skali mikro przez tak mocne obsadzenie szóstego sektora. I dobrze, bo to pozwoli nam szczegółowo i pieczołowicie zrealizować plan, który zostanie orzeczony w centrum naszego państwa, naszego królestwa, ale ostatecznie rezultat będzie niezwykle zaskakujący, szokujący. To będzie transformacja przez rewolucję. Dlatego jeśli chcemy z czymś radykalnie zerwać, bo tak wynika to z naszego pragnienia, z naszej potrzeby, z naszego planu, który tak samo jest podłączony do głowy, czyli do koziorożca, jak i do serca, czyli do lwa. I jeszcze jesteśmy wsparci rzetelnością i ciekawością naukowca szóstosektorowo-wodnikowego, no to mamy przewrót. Przewrót, którego możemy być pewni i spokojni. I dotyczy to spraw materialnych, tego, co jest bazą, bo medium Coeli mamy w byku, czyli kwestie pieniędzy, kwestii tego, co cenimy, kwestie żywności, kwestie stosunku do naszego ciała. Prawdę powiedziawszy, większość noworocznych postanowień dotyczy tego, co bycze, i zostaje to jakoś podkreślone w Dwadasamsie, w której spotkały się światła. Też. I jeśli już mówimy o medium Coeli i o imum Coeli, to w przypadku tego kosmogramu medium Coeli, czyli rezultat, czyli to, co pozostanie po zdarzeniu, jest w byku. Za byka odpowiada Wenus. Mamy Wenus w Koziorożcu w piątym sektorze, czyli w jakiś sposób jest to podłączone pod zestaw głównych tematów nowiu, a za imum Coeli, czyli za to, co jest fundamentem, co jest jądrem, co jest wnętrzem zdarzenia, odpowiada Skorpion, a za Skorpiona odpowiada Pluton. Pluton i Wenus są ze sobą w koniunkcji w Koziorożcu w piątym sektorze. Więc cały czas pracujemy na orzeczenie, które wypływa wprost z serca i głowy na rzecz lepszej przyszłości, która ma być w zdyscyplinowany sposób realizowana z dnia na dzień. I teraz Pluton, Wenus odpowiadają za wartości, za to, co cenimy. Jeśli Pluton i Wenus spotykają się ze sobą, to po to, aby zestroić nasze pożądanie i nasze pragnienie z tym, na czym nam naprawdę zależy i co jest istotne dla naszego dalszego rozwoju. To rozbudza w nas chęć zdobycia za wszelką cenę tego, co ma przydać nam się w celu wzmocnienia, rozbudowania naszego potencjału i zwiększenia szans na przetrwanie. Pluton jako planeta skorpioniczna odpowiada za chęć ewoluowania. Zrzucam skórę po to, aby się rozwijać i aby przyrastać w siłę. I to jest u podstaw tego zdarzenia. Medium Coeli w byku kładzie akcent na to, co ma pomóc mi przetrwać i aby czerpać przyjemność z bycia, z istnienia, z tego, co mam, z tego, co cenię. I ciekawe jest też to, że medium Coeli i imum Coeli tego kosmogramu wyznaczają przyszłą oś węzłów lunarnych. Poza chwilę węzły lunarne przejdą do byka i do skorpiona i tutaj będziemy spodziewać się największych transformacji na przestrzeni następnych 18 miesięcy, co w jakiś sposób zostaje zapowiedziane i przez koniunkcję Plutona i Wenus, i przez retrogradację Wenus, która obecnie trwa od drugiej połowy grudnia. Także dużo przeobrażeń w obrębie wartości, finansów, pieniędzy, tego, co cenimy na nadchodzące półtora roku. Ale teraz jeszcze skupmy się na naszych noworocznych postanowieniach. Wejdźmy w rolę monarchy, monarchini naszego życia i nie bójmy się orzekać o tym, jak ma być, bo teraz mamy siłę, teraz mamy moc, mamy wiarę, którą daje nam Mars w Strzelcu i Jowisz w Rybach, i mamy dyscyplinę intelektualną oraz wolę zmiany teraźniejszości na rzecz lepszej przyszłości dzięki Merkuremu i Saturnowi w Wodniku oraz dzięki Uranowi w Byku. I jeszcze jedna rzecz. Wszystkie planety znajdują się tutaj po zachodniej stronie kosmogramu, czyli po stronie descendentu, co oznacza potrzebę współpracy, bycia z innymi, brania pod uwagę tego, co możemy otrzymać w ramach naszych sojuszy.
I obecność Jowisza przy descendencie wskazuje, że mamy do dyspozycji bardzo potężnych sojuszników, których warto brać pod uwagę. To są osoby, które mogą poszerzyć nasze horyzonty, ale mogą też udostępnić nam pewne kontakty, pewne zasoby, z których warto korzystać. Zwłaszcza, że Jowisz jako władca piątego sektora, sektora, w którym znajduje się koniunkcja i Słońca, i Księżyca, i Plutona, i Wenus, udostępnia nam energię tych dwóch koniunkcji. Czyli nie bójmy się korzystać z pomocy. Jeśli czujemy, że jest coś, co chcemy rozwinąć, co chcemy wzmocnić, zastanówmy się, kto może nam w tym pomóc, a na pewno kogoś znajdziemy. To byłoby wszystko na temat Nowej w Koziorożcu. Życzę Wam wszystkiego dobrego na rok 2022. Niech on będzie taki, jakim go sobie zaplanujecie, jakim go sobie zrealizujecie. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia.